Mamy czwartego wrzesień, stoimy przed Ministerstwem Sprawiedliwości. Jest pani Urszula
Teraz prowadzi głodówkę.
Rowińska.
i Romuald.
Piątek.
Co robicie państwo tu?
No pani tutaj w tej chwili głoduje i sądzi, że w ten sposób coś wywalczy. Ja uważam, że nie. Ja tu w biurach skarg wielokrotnie do protokołu spisywałem. Tu nawet przydybałem Jarosława Gowina w zeszłym roku. To był koniec października, do rąk własnych mu dałem trzy pliki dokumentów. Żadnej odpowiedzi. W związku z tym oskarżyłem go w prokuraturze rejonowej na Kruczej i w tej chwili jest aktualnie przeciwko niemu wniesiony akt oskarżenia. I ja w ten sposób już idę na inny sposób. Po prostu oskarżam i w tej chwili jest, jest moja sprawa jest tak daleko, że jest y, przydany adwokat do skargi konstytucyjnej za nienadawanie prywatnych aktów oskarżenia. Mimo że to jest funkcjonariusz, to nie szkodzi. Wszyscy są równi wobec prawa. I w tej chwili zniesławiam Komorowskiego, żeby ich zmusić, to znaczy Komorowskiego na piśmie, ale te pismo, w którym pisze skurwiel, gnój, debil, to było skierowane i do Tuska, i do Gowina, i do Kalisza, i do Lipowicz. Ich obowiązuje artykuł dwieście dwadzieścia dziewięć K P A, to dotyczy premiera, oraz artykuł dwieście pięćdziesiąt trzy. I co z tego, że my tu złożymy skargi w biurze skarg, kiedy oni sobie odsyłają tych sędziów, których my oskarżamy, na których my się skarżymy. To jest bez sensu totalnie. No jeśli ja już dałem pliki dowodów, których nazwałem szyjów i kanali pracowników Ministerstwa Sprawiedliwości i bez żadnej odpowiedzi, no to oni sobie w tej chwili tak sądzą, że jak się nie odezwą, to nie ma sprawy. Nie, no jest sposób. Ja bym, no to, no, ja bym agresji, to jak pani, bym nigdy nie głodował, tylko po prostu robię to, to, to co oskarżam i coraz bardziej idę na zniesławienie.
No właśnie, no właśnie, jest sposób.
Paliłem flagi polskie, teraz palimy zagraniczne. Dzisiaj próbowaliśmy izraelską. No wiadomo, już czterech policjantów i paru tajniaków było, podobno z Mossadu i tak dalej. No nie, no to my zjawimy się innego dnia, choćby w nocy i spalimy tą flagę, aż wywołamy skandal międzynarodowy, jeśli chodzi o powołanie ławy przysięgłych, co najmniej ławy przysięgłych w sądzie odwoławczym.
No właśnie, ciekawe.
I jest projekt sędziego Jacka Ignaczewskiego z Sądu Rejonowego Olsztyn, który mówi, że bezproblemowe wznawianie spraw i tak zwana właściwość tu w tych sądach, gdzie się tylko w naczelnych instytucjach składa, jest taka, że oni sobie odeślą do tego funkcjonariusza, którego się oskarża, czyli sędziego, czyli i tak dalej, i tak dalej. No jeśli premier jest zobowiązany do przyjmowania skargi, a ja tam nawet do Urzędu Rady Ministrów nie mogę wejść, no to o czym to mówić, no.
Do prezesa Sądu Najwyższego nie mogę wejść.
A ja właśnie, ja się zgadzam z panem Piątkiem, tylko że pan Piątek jest blisko, a ja jestem daleko.
I, a jestem w Gdyni, to też nie blisko.
Z Gdyni też, no ale w każdym razie ja przyjechałam tutaj i ponieważ zawsze tak robili, że odsyłali, więc przyjechałam i sobie głoduję i czekam, aż mi odpowiedzą na miejscu, za, załatwią sprawę.
Tak. I, tak. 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 I, i teraz, i te, tak. I, i, i teraz, i, jakie to poczucie jest przed ministerstwem, to nie tylko pani, ja też tu stałem. Wiele tutaj tych jest, nikt z ministerstwa nie wyjdzie. Bez sensu takie tego.
No właśnie, no ale yy,
Po prostu trzeba zmusić do procesu.
pana walka jest inną metodą od walki pani.
Tak.
Tu akurat yy, głodówka, może ktoś yy, ujnie się bardziej, może yy, ktoś po prostu zobaczy gdzieś na jakimś filmie yy, problem.
Tu głodówka. Protest. Tak. Ale, tak. Ale,
No, miejmy nadzieję, że może tak jak dzisiaj słyszałem w radio w Rzeszowie był jakiś sygnał o podłożonej bombie, może tych sygnałów będzie coraz to więcej.
no, tak, tak.
No, niegdyś w ogóle nie mówili o tym, to już jest sukces, że zaczynają w ogóle mówić, że gdzieś ktoś podkłada bomby.
No, ale, tak.
No to
Ale media publiczne, telewizja, prasa, oni tu wcale nie przyjdą i nie podadzą tego. Ja mam wręcz odpowiedzi, że przykro nam, ale sprawy związane z wymiarem sprawiedliwości nie podejmiemy. Czyli czwarta władza nie kontroluje trzeciej władzy. No i jest takie...
Bo się boi trzeciej władzy, bo też może się znaleźć.
No, no, no tak, no to, to są same układy, same układy.
ja nazywam, że władza sądowa to jest pierwsza władza, a druga władza media.
No w tej chwili tak, w tej chwili u nas tak, pozamieniało się, tak, dokładnie.
To się zamieniło, bo to wszystko się po prostu stanęło na głowie. Także, także w tym kraju nie ma już państwa, także już tamte pierwsze, drugie władze nie ma, skreślone i władza tylko...
Ja też właśnie tak mówię, że nie ma państwa i nawet państwo pisze małą literą. Mamy tylko kraj na razie.
Tak.
Miejmy nadzieję, że
Państwo jest tylko wtedy, kiedy instytucje działają. Jak nie działają, to nie ma
szubrawców z naszej ojczyzny, z naszego państwa rozliczymy. Gałęzi chyba starczy, linek chyba też nam ci dostatek. No, miejmy nadzieję, że naród się obudzi, bo to już dość tego Holokaustu na narodzie polskim.
tego.
Co wy na to?
Tak, no to jest samodzierżawie prawa, dokładnie. Sam sędzia zmówiony z prokuratorem i prokurator wcale nie czyta, sędzia zatwierdza. Mało tego, jest artykuł sto dziewięćdziesiąty szósty Konstytucji, który mówi, że tak zwane rozpatrywanie spraw sądowych jest dwuinstancyjne, a przykładowo prokurator odmówi, sędzia odmówi i dalej już nie ma. Nawet informacji nie dadzą, że można wnieść subsydiarny akt oskarżenia. No, to ja mam wniesionych dziesięć, to co wiadomo, to im nie daje znowu biegu. No, no i proste, no.
No i leży sobie.
I w kółko Macieju.
No właśnie, tu wcześniej się przysłuchiwali...
Może się odwoływać od Annasza do Kajfasza i nic nie uzyska.
Wcześniej troszeczkę przysłuchiwaliśmy się, dlaczego pani tu jest, co robi. Miejmy nadzieję, że ktoś jeszcze inny, tak jak chociażby Może z nowego ekranu ludzie gdzieś tam coś nagłośnią, może tam jest troszeczkę więcej oglądalności niż tu u Romualda na stronie.
Internetowe, tak.
Miejmy nadzieję, że gdzieś ktoś oprócz nas, tych walczących po tej jednej stronie barykady, ktoś, kto mniej się interesuje tym, może się w końcu wkurzy, że tak to nazwę, i może w końcu powie,
No, no ja myślę, że no ja myślę, że już w tej chwili jesteśmy zorganizowani i pójdzie ta skarga do Komisji Europejskiej, u mnie jest ta skarga do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie nadawania biegu subsydiarnym aktom oskarżenia. Pójdzie ta sama treść, pójdzie do Europejskiego Rzecznika Praw Obywatelskich. No i tak dalej. No co ty mówisz? Jeśli ja mam dwadzieścia zatrzymań z demonstracji, no to o czym tu mówisz? No. Sprawy sądowe się wloką i
jeden z prokuratorów sobie wyszedł, poszedł tego wymiaru niesprawiedliwości.
można wnosić tak zwany subsydiarny akt oskarżenia z artykułu pięćdziesiątego piątego trzeciego K P K.
To jest prywatny?
Jeśli pani oskarża jakiegoś funkcjonariusza, sędziego czy prokuratora, dostanie pani odpowiedź, bo składa pani to w prokuraturze.
Czy coś innego?
Prokurator odmówi, sędzia odmówi. I wtedy, i wtedy pani wnosi tak zwany subsydiarny akt oskarżenia.
Mamy nawet zegar, który odmierza czas. Czas protestu pani Urszuli.
I, a oni się tłumaczą, że, że musi być podpis adwokata. Nieprawda. Obecność prokuratora jest obowiązkowa i jego zadaniem tego prokuratora jest albo popierać pani oskarżenie przeciwko funkcjonariuszowi, czyli za czyny ścigane z urzędu, albo pani zrobi za bezpodstawne wniesienie aktu oskarżenia.
Mamy godzinę czternastą piętnaście.
I właśnie ja w ty, tą drogą właśnie poszłem zdecydowanie. I dlatego, mimo że już nie dawali dziesięciu aktów oskarżenia, to ja w tej chwili już na Komorowskiego skurwiel, gnój, debil, z tym, że te samo pisma dostali wszyscy pozostali oskarżeni i ja myślę, że musimy iść.
A, a ten subs...
Subsydiarny akt oskarżenia.
To jest to, to samo co prywatny? Czy...
Tak, tak. I w tym...
No to mi odrzucili.
A no właśnie, to, no to, ma, no to mamy przykład kolejny, no właśnie, artykuł, no. Bo nie było podpisu adwokata, prawda? Lub coś tam, a coś.
Nie, mi powiedzieli, że już prokuratura składała sprawę.
Czym, czym to zakończymy dzisiejsze, dzisiejsze takie właśnie?
<laughs> Że, że w kółko Macieju, no, choćbyś nie wiem na kogo składał oskarżenia, to nie obowiązuje.
To i tak zawsze wraca do przestępcy.
Do przestępcy, dokładnie.
Tak, według właściwości, według właściwości.
Dokładnie, teraz się
<laughs>
Zrobili sobie,
dowiaduję. Rozmawiałam z wiceprezesem, no.
To dlatego mówię, będzie skarga konstytucyjna.
Rozmawiałam z wiceprezesem Sądu Karnego, jak dostałam to pismo, że nie mogę wnieść prywatnego aktu oskarżenia przeciwko y, y, komornikowi.
No, no, czyli, ale wiadomo, że nie tylko pani pierwsza i nie ja pierwszy jestem, no o czym tu mówić.
ale ja tak samo podobne rzeczy przechodziłem.
No. Nawet sygnatury nie nadają. Ja tu dwie godziny, ro...
Nie, nie, nie. No.
no, no, dwie godziny awantury robiłem w sądzie rejonowym, żeby ten główny akt oskarżenia przeciwko Tuskowi, Seremetowi, Komorowskiemu i tak dalej, żeby nadać mu sygnaturę. No to się baby wystraszyły i nadały sygnaturę, ale przy pozostałych nic. I mało tego. Ja mam...
Także czym, czym spuentujemy to dziś?
No i no jeśli ja mam... Bardzo, bardzo krótko, jeśli ja mam trzy postanowienia prokuratorskie do aktu oskarżenia, no to z kim mamy do czynienia?
Co musi się wydarzyć w naszej ojczyźnie?
Z matołami czy z bandytami? To trzeba na to pytanie odpowiedzieć.
Bandyci, dla których Należy co zrobić?
Pociągnąć do odpowiedzialności.
Przygotować lampy.
A lamp, no lamp też jest tu dostatek
Nie no.
Nie.
chyba.
Nie no to żart,
Był taki,
Gałęzi,
żartujemy.
był taki moment, że S B,
no żarty żartami, ale ludzie już są wkurzeni, panie
Tak.
S, S B rozpuszczało, rozpuszczało plotki, że Solidarność będzie ich wieszała na lampach.
Romualdzie.
Tak, tak.
Tego się bali. I tak powinno się stać.
Nie no to, ale to, to od razu był, od razu był cały zmyłka, jak Wałęsa powiedział, że puści zdrajców w skarpetach.
Ale,
Ludzie uwierzyli, a oni sądów i prokuratorów
Tak, a on ze zdrajcami trzymał.
ale tym razem Polak jest taki, że się drugi raz nie da oszukać.
i nie zmienili prawa wcale. No
No mam nadzieję.
I ja jeszcze raz powtarzam, gałęzi jest dostatek, lamp też w Warszawie trochę jest.
oczywiście, miejmy nadzieję. Tak. Nie, no my żartujemy, to, to, żeby dosłownie, ale to chodzi o pociągnięcie do odpowiedzialności.
<laughs>
Po prostu taki człowiek, który już...
No ale to nie wiadomo, kto żartuje. Ty może, Romuald, żartujesz, może ja też żartuję, pani Urszula też może żartuje, bo się śmieje.
Nie. Ale, ale wystar, wystarczy, tak.
Ale może jest wielu takich innych wariatów, co nie żartują. Ja osobiście znam paru takich, którzy już chcieli wcześniej zrobić.
Wystarczy, wystarczy, odsu- że to zrobili. Tak.
Powstrzymałem ich na razie.
Wystarczy odsunięcie od zawodu, a, po, a została jeszcze jest tak zwana grzywna i wtedy nie ściąga ich z ich majątku. No.
No chyba zakończymy tym żartobliwym takim, ale jednak dającym do myślenia bydlakom w togach, by jednak albo do obory wrócili, albo tam, gdzie ich miejsce, poza nasze
Tak. Tak. To, to jeszcze powiem.
W
granice naszej
No, tu jeszcze tylko,
oborze to szkoda
ojczyzny.
to, tu, tu dodam, minister
krów.
<laughs> No to też, to też chyba byłoby.
bandyta Gowin odebrał trzy pliki dokumentów i, i milczał. No, no to teraz jest oskarżonym. I zobaczymy. Naj, najprościej, nie odpowiadać.
Tą puentą zakończę chyba
A nie dali.
ten króciutki wywiad.
Na jeden dokument.
Dam do przemyślenia nie tylko tym z tego oto budynku, ale oczywiście dla ludzi, dla Polaków przede wszystkim dam to do przemyślenia, aby w końcu zastanowili się, w jakim państwie przyszło nam żyć i co mamy zrobić, by po prostu żyło nam się inaczej, w normalnym państwie prawa.
Nawet prokuratorzy nawet czterech wydało postanowienie do specjalnego O pani nie jest
Żebyśmy mieli do czynienia z normalnymi urzędnikami, którzy pracują dla społeczeństwa, a nie przeciw. Społeczeństwo ma czuć, że urzędnik jest jego podporą, a nie bandytą. Urzędnik nie może być bandytą. Urzędnika bandytę należy po prostu natychmiast usunąć, odebrać majątek i odpowiednio ukarać. Do widzenia Państwu.
Paci tam jakiś problem, że się nie